No cześć! Ja się dzisiaj wybrałem na przejażdżkę w poszukiwaniu przykładów katalp. Mam nadzieję, że uda mi się znaleźć kilka ciekawych przykładów. Tutaj jeden z nich, katalpa szczepiona na pniu, już dosyć spora, z taką gęsto, gęstą bardzo koroną, fajna, zielona. Nie ma tutaj żadnych szkodników. I zobaczmy, jak to wygląda pod nią. Zobaczcie, jak tutaj gęsto jest to wszystko pokryte tą zielenią. No i ten pień również taki fajny, grubiutki. Ja za chwilkę przeniosę Was też na moją działkę, gdzie mam również taką katalpę, nieco oczywiście mniejszą, z cieńszym pniem, wysianą z nasionka. No także to był taki pierwszy przykład z tego mojego spaceru. No i chodźmy może do innego przykładu. Tutaj jest absolutny sztos moim zdaniem. Mówi się, że katalpy można formować na parasole. No a w tym przypadku, no to nie wiem jak to nazwać. To jest chyba taka altanka z katalpy. Jeszcze na tle tutaj tej zielonej trawki świetnie to wygląda. Ja spróbuję tutaj taką wydeptaną ścieżką przedostać się bliżej tej jednej właśnie katalpy. I zobaczcie, to jest jak taki domek ogrodowy z takim wejściem. Tutaj jest daszek, a tutaj sobie można wejść do środka, gdzie panują ciemności. Zobaczcie, jak tutaj jest fajnie. To jest praktycznie altana z katalpy, można powiedzieć, gdzie pada bardzo mało światła i tutaj również wszystko jest to gęsto bardzo obrośnięte. No spokojnie można tutaj sobie dać leżaczek i rozkoszować się w cieniu katalpy. Fajny pomysł, prawda? Ciekawe, jak by to zrobić, żeby to tak fajnie wszystko urosło. Czy też zostawić może tak na dziko. No nie wiem, ale pomysł bardzo mi się podoba. Chodźmy jeszcze do kolejnego przykładu.
Tutaj również katalpy ukształtowane na pniu. W towarzystwie takiej fajnej, zielonej, gęstej trawy. No tutaj ta trawa robi wrażenie. Tutaj katalpa, coś się jej stało, nie wiem co, ale po jednej stronie nie wypuściła, nie wykształciła liści. No i tutaj jeszcze raz z drugiej strony ta katalpowa altana. Tak ona wygląda z tyłu. No i naprawdę jest to rewelacja moim zdaniem. Pierwszy raz widzę. No i ta trawa zielona i katalpa. Taka górka, taki jakby szczyt. Świetnie to wygląda. Dobrze, chodźcie na działkę. A na mojej działce jest taka oto katalpa wysiana z nasion. Próbuję ją formować na parasol i zobaczcie, już daje odrobinę cienia. Taka właśnie korona. Podejdę bliżej, zobaczcie. Ona tutaj ma nasiona, czyli w poprzednim sezonie ona sobie zakwitła i te nasionka nie spadły na ziemię, a trzymają się swobodnie tutaj na spokojnie na tym drzewku. Ona już kilka razy była mocno cięta, no i ta korona się cały czas tworzy i rozrasta, jest coraz większa. Ja zaraz tak dla siebie spróbuję sobie zmierzyć obwód pnia i wysokość tego pnia. Zobaczymy, jak to wygląda. No dobra, no to spróbuję najpierw zmierzyć obwód pnia. Nie będzie tego dużo, ale jak na nieszczepione drzewko, ile tutaj mamy? No około czternastu do piętnastu centymetrów, czyli moim zdaniem całkiem fajnie przyrasta ten pieniek. A na wysokość już patrzę, ile tutaj mamy? sto pięćdziesiąt jeden centymetrów. No, czyli tak w sam raz na parasol ogrodowy. Kiedyś sobie tutaj będę mógł spokojnie umieścić leżaczek i rozkoszować się widokiem działki w cieniu.
Tutaj troszkę auto mi przeszkadza, bo chciałem Wam pokazać katalpę, która w zeszłym roku kwitła niesamowicie, co widać zresztą tutaj po liczbie tych pałek z nasionami. Zobaczcie, jakie ona ma duże liście, przeogromne. I tutaj widać te wszystkie nasionka. Zobaczcie, ile tego jest. To całe drzewo jest pokryte jeszcze ze zeszłorocznymi nasionami, a tutaj już kształtują się nowe kwiatostany. No i pod tym względem to drzewko jest bardzo ciekawe. Podejdę jeszcze do tego dużego liścia. Zobaczcie, jaki ogrom. Naprawdę ogromny liść. Coś jak paulownia, można powiedzieć, ale to jest na pewno katalpa. Ogromna. No i pień również bardzo duży. Bardzo fajna, ciekawa katalpa dająca bardzo, bardzo dużo cienia. A tutaj z kolei katalpy, które mogą tworzyć coś na kształt żywopłotu. Wystarczy posadzić raz, dwa, trzy, trzy sztuki katalpy wzdłuż ogrodzenia. No i również można to formować na żywopłot. Także całkiem ciekawy przykład. No a tutaj jeszcze przykład bardzo wiekowych, starych już można powiedzieć, katalp, również szczepionych na pniu. Jest ich tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I naprawdę uwierzcie mi, że ten parasol, tak zwany obwód tego parasola jest kilkumetrowy. Tak na oko ciężko mi powiedzieć. Około czterech, czterech i pół metra będzie miał średnicy. Tutaj ona z dołu została podcięta, aby ukształtował się właśnie ten parasol. No i zobaczcie, tak wygląda tutaj pod tą katalpą. No to tyle na dzisiaj. Dzięki śliczne za obejrzenie i do następnego filmiku. Trzymajcie się. Cześć!